Siema, siema, siema mordy. Dzisiaj sobie będziemy oceniać piosenkę Kacper Blonsky ZEW, prod Johnny C. I no naprawdę nie słuchałem jej. Widziałem, że tam Yahoo Produkcja ją oceniał, więc ja też ją ocenię. Tylko dam sobie lepszą jakość, to się za chwilę tam zrobi. No i co? I zaczynamy słuchać.
Siódma rano budzi znowu słońca blask. Czuję, jak przez palce mi
Aha, okej. I na początku oczywiście będzie coś z Kosterą na pewno. Dobra, nieważne.
ucieka czas. Wczoraj zmarnowałem dzień, zniknął w świetle tak jak cień. Znów to robię, choć to głupie, przecież wiem. Bo parę mam oczu, widzę, w co gram. Jeden dzień spokój, drugiego brak. Dziś poprawiam w mojej głowie plan.
No typowy Johnny C, co nie? Typowa jego produkcja.
Nie liczę już pokus, tyle ich mam. Na każdym kroku sypie mi piach. Moje demony znów śmieją mi się w twarz. Idę do przodu, mam cel, znowu się
Ej, ciekawe w ogóle, gdzie to jest nagrywane, ten teledysk. Bo szczerze mówiąc nie wiem, ale się dowiem.
gubię we mgle. Oni gdzieś gonią, ja też. Życie to pościg za snem. Mówili prosto, zakręt, czego nie wolno. Pragnę latać wysoko
Dawno w ogóle nie widziałem jego aktywności na YouTubie, bo naprawdę nie widziałem dawno jakichś jego nut i ogólnie.
z wiatrem, lecę do gwiazd. Poszukuję miejsc, gdzie nie muszę dłużej biec i nie uronię łez. Tam zabierz mnie gdzieś tam.
Ej, ładnie, serio, nawet to jest spoko. Melodia, beat jest spoko, na serio, bardzo, bardzo spoko. Przepraszam za to cięcie, dla mnie to było bardzo długie cięcie, ale jestem.
Zabierz mnie, bo chcę poczuć sobie dziki zew i nie bać patrzeć
Ej, spoko refren, podoba mi się. Naprawdę jest bardzo, no spoko, spoko.
tam. Zabierz mnie
Ale nie będę go propsował. Wiadomo, za byle co, bo tak naprawdę dawno go nie słuchałem. Nie wiem, co się z nim dzieje.
gdzieś tam, zabierz mnie. Nie mam ochoty słuchać kłamstw, powoli mam dosyć moich wad. Ból jak narkotyk ściąga do dna. Nie chcę wracać tam, gdzie strach paraliżuje myśli.
Serio, ciekawi mnie, gdzie jest ten teledysk nagrany. Nie mam pojęcia, ale naprawdę mnie to ciekawi.
W głowie mam mój plan, nie czekam już na znak. Idę do przodu, mam cel, znowu się gubię
O kurde, to jest chyba na jakimś oceanie albo morzu. Nie wiem.
we mgle, oni gdzieś gonią, ja też. Życie to pościg Snem mówili prosto, zakręt, czego nie wolno. Pragnę latać wysoko, z wiatrem lecę do gwiazd. Poszukuję miejsc, gdzie nie muszę
Okej. No okej, no.
dłużej biec i nie uronię łez. Tam zabierz mnie, gdzieś tam zabierz mnie, bo chcę poczuć sobie dziki zew i nie bać patrzeć wstecz.
Lecimy jeszcze po 50 subów.
Tam zabierz mnie
Tylko szkoda. Szkoda, że on sam jakby nawija, kurde, nie ma kogoś do pomocy, wiecie. No, jakiegoś, no kogoś tam, żeby były zwroty, na przykład ktoś inny na refrenie i dwie zwroty, na przykład Błoński i ktoś jeszcze.
gdzieś tam, poszukuję miejsc, gdzie nie muszę dłużej biec i nie uronię łez. Tam zabierz mnie, gdzieś tam zabierz mnie, bo chcę poczuć sobie dziki zew i nie bać patrzeć gdzieś tam zabierz mnie, gdzieś tam zabierz mnie.
Dobra, wiecie gdzie cię zabiorę? Zabiorę cię do tego. Do Energylandii, kurde, do Zatoru. Bo tam jest chyba jakiś nowy dinozaur podobno, który łazi tam, wiecie. No, nuta może być. Nie jest, kurde, jakaś wypasiona, nie jest najgorsza. Jest optymalna. No, jest o spoko, no. Więc tak. Kurde, dobra. To dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się i elo!